Halo, halo kochani, witam was serdecznie w kolejnej części naszego streamiku. Ja już odpalam zegar, zostało 6 godzin 43 minuty i napierdalamy tutaj, jak to mówił bonus BGC. I czemu tak się przedłużyło ten streaming? Dlatego, że musiałem update ściągnąć do gry. Już przełączam, nie zapomniałem. O, za duży trochę ten znaczek był, nie? O kurwa, czekajcie. Coś tu mi za głośno ta gra wyleciała jak z dupy. No kurwa. Ty. Dobra. Co kurwa za muzyka jest, ty? O, to już lepsze, to nawet lubię, to nawet lubię. Za głośno ta gra wyleciała jak z dupy. Ej, w ogóle jakiś update był. Czemu on nie chce wejść mi na pełne? Bo to trzeba w ustawieniach chyba. Ustawienia. Kurwa, czyli co teraz wszystko się zmieniło, czy jak dźwięk? Ogólny poziom gdzieś tak. Jakość dźwięku wysokie, polskie standardowe głośniki, słuchawki, kurwa, nie głośniki. Dobra, sterowanie to chuj z tym, grafika w oknie, nie w oknie, tylko tryb pełnoekranowy, kurwa. Gama wysokie. Co tu jest? Jakość grafiki maksymalne. Bardzo wysokie weźmy sobie. Może nie maksymalne, bo kurwa maksymalne to tam może... O kurwa, ale aż mnie w oczy zaraziło. Jak ładnie to wszystko wygląda w chuj po tym update'cie, nie? Zobaczcie sami. Jak GTA trwało 2 godziny, były 3 streamy. No co ty, Szaren, gadasz, kłamiesz? Pierdolę ten serwer, kurwa, w którym nie można kupić samochodu. Ty siedzisz, kurwa, godzinę, czekasz, aż ktoś, kurwa... Najpierw się nikt nie odzywał na Twitchie, a jak już tam napisałem, czy ktoś, z wielkim żalem, czy ktoś tu pracuje, to wtedy ktoś odpowiedział, że tak, że on i chuj. I nie przyjechał. Kurwa mać, co za serwer, że nie możesz zrobić ten. Się wkurwiłem, bo liczyłem, że będzie fajny. Ale nie da się, kurwa, jak nie możesz jebanego kupić, kurwa, pierdolonego samochodu, nie? <coughs> I ten tak naprawdę z Szaren to ci powiem, że stream nie trwał i nie przyjechał. Kurwa mać, co za 6 godzin, tylko 7, bo był jeden donate i był przedłużony, ty. Także kurde, nie kłam, ziomuś. Py, py, py. To kup od ludzi, kurwa, ta. Ale dlaczego nie może ten koleś, kurwa, który tam pracuje, jak się go prosi, żeby przyjechał? Dlaczego? Nie rozumiem, pierdolę, kurwa tam. Znajdę sobie taki, gdzie będzie można normalnie kupić. Znowu, kurwa, ludzie coś psują ich zjebane mózgi, nie?
Autopilot włączony.
No nic, se postrzelamy, nie? Tak.
Powodzenia i spokojny chód.
Szaren, ziomku, lajka dałeś, przyjacielu? Oni skądś mogą przyjść, skąd?
Doładowanie silnika włączone.
Ej, a co to? To nie wróg? A gdzie te siły wroga? Bo ja nie widzę sił wroga, to chyba nie są siły wroga. Dobra.
Autopilot wyłączony.
Jedziemy te C przejąć. O, jest tu siła wroga, dobra. Co i o co chodzi? A więc o to chodziło. Okej. Czemu tylko jeden mamy? O kurwa. Tutaj ktoś we mnie napierdala. Patrzcie to. Ten chujek. O kurwa. Jebane. Kurwa.
Torpedy od dziobu.
Spierdalała.
Krytyczne uszkodzenie silnika.
Dobra. Kurwa mać. Kurwa mać.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Kurwa mać.
Ładowanie silnika wyłączone.
Dobra. Weszły ten penetrujący. Patrzcie, lecą nasze torpedy, chyba zatopią. Nie zatopiły. No kurwa, jedź! Płyń! Płyń!
Krytyczne uszkodzenie silnika.
I chuj, nie popłyniemy. Kurwa, co za...
Kapitanie, problem rozwiązany.
Ten chuj to. I chuj. Znowu nie mogę nic zrobić. Kurwa. Nie mogę nic zrobić, ani naprawić nawet.
Nasza drużyna objęła prowadzenie. Krytyczne uszkodzenie silnika.
No kurwa, dawaj te torpedy, bo... Dobra, naprawiamy. Kurwa, i wysadzili nas. To kup od ludzi, szare, no tak prosto powiedzieć, nie? Bo już masz samochód, nie? Bo kogoś tam znasz, bo znajomy ci przyjedzie i ten sprzeda, weź. Kurwa, nie może być tak, że coś cię ogranicza i czegoś nie możesz robić, bo... Kurwa, szkoda, bo fajny był dosyć serwer, fajnych ludzi już poznałem, no ale chuj się pójdzie gdzieś indziej. Dobra, spierdalamy z tej bitwy, co będziemy patrzeć, jak ktoś tam gra. Powrót do portu. Tak. Misje bojowe, a co to jest? A chuj wie, o co w tym chodzi. Nawet już nie wnikam w te jakieś tam misje. Tylko ja chciałem ten jeszcze badania zobaczyć, może jakieś mogę zrobić. Tu. Wygląd, wyposażenie, zobaczmy. To mamy tak, ten jest na trzecim levelku. Weźmy sobie to. I co tu możemy zrobić?
Modyfikacja głównego. Jep. Tak. Mamy modyfikację. I chuj wie po co i na co, ale weźmiemy go teraz sobie do bitwy i wypróbujemy tą nową modyfikację. Robić. Ej, ładnie wygląda ta gra teraz. Modyfikacja głównego po tym update'cie. I tak, kochani, zostało jeszcze dużo w chuj, ponad 6 godzin niestety, ale damy radę. Damy radę. O pierwszej gdzieś skończymy, jakoś tak. Dobra, ja sobie jebnę autopilota. Gdzie ja bym chciał przypłynąć? Ja bym chciał tu. I od razu turbinka, niech tam napiernicza.
Na stanowiska!
Na stanowiska, dziady! Lecimy. Płyniemy. 12 lajków, dzięki kochani. Mi się wydaje, że wrogowie właśnie gdzieś napłyną z tej strony, z której ja nadpłynę. Nie wiem czemu, ale tak mi się wydaje, że gdzieś stamtąd.
Autopilot wyłączony.
Ta, bo ja to jednak wolę sam. Tak jest. Czyli tak jak żeśmy się spodziewali, z tej strony napłyną. O, już tam walą do naszych. Bo kurwa, daleko są. Nie mam takiego zasięgu. Ale ten tutaj to jest w całkiem dobrym naszym zasięgu.
Doładowanie silnika włączone.
Oj kurwa, nie trafiłem. Pierdolę jak. Oj, dostał.
Torpedy od sterburty.
Kurwa, torpedy od sterburty.
Torpedy od rufy.
No ładuj kurwa. I chuj. Załadowali im. Dobra, mamy.
Torpedy od sterburty.
Kurwa, następny jest tu, panie. O kurwa.
Patrzcie to. Dawaj tego chuja tu.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
I jeb. Dostał. Jest zniszczony. Dobra, ja nie wiem.
Zatopiliśmy wrogi niszczyciel.
Kurwa mać. Ej, coś mi się tu jara. Czekajcie, tu jest. Dobra, poszedł. O, tu jest następny. Ładuj. Kurwa, jestem unieruchomiony. No zejdź chuju, bo zasłaniasz mi te torpedy.
Doładowanie silnika wyłączone.
Kurwa. I patrzcie to. Poszły torpedy. Unieruchom go, kurwa, unieruchom go, to jebną torpedy. Jebną czy nie? Chyba jebną. Nie, nie jebły. Kurwa. O kurwa, on ma przejebane, bo te torpedy już na pewno go dopadną. Patrzcie to, ta na pewno, nie? Jest, dopadła. Dobra, gdzie jest ostatni? Tu jest. Jedziemy, gonimy go. Max. Nawracamy i lecimy. Kurwa, fajna, fajna ta gra jest, nie? Dobra, wygraliśmy. Kolejne zwycięstwo, kochani. Tu, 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 tu. Raport szczegółów. Zniszczone okręty 2, uszkodzone 1, gra zespołowa, ble, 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 ładnie, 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 dobra. Albo mogliśmy sobie bitwę od razu jebnąć, nie? Następną. Ty, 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 ty. Halo, jest coś, czemu nikt nic nie pisze? Halo. Tu, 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 Ty. Co ten ma tutaj? O, już Romulus jest. I co tu modyfikacja z kontroli uszkodzeń? Ochrona maszynowni. Byśmy... Mamy. Ochrona maszynowni. I co tu jeszcze można zrobić lepszego? Nic już chyba, nie? Tak mi się wydaje. Także dobra, bierzemy tego i lecimy na kolejną bitwę. Tu będą 2 pancerniki, 5 krążowników, 9 niszczycieli. Czyli będzie się działo, kurwa, powiem wam. Zrobić lepszego? Nic już chyba, nie? Dobra. I co? Spójrzmy sobie na mapę, jak to wygląda. A, gdzie byśmy płynęli? Oto.
Autopilot włączony.
O to. Dobra. I tak o, niech będzie. Od razu turbo doładowanie też jebniemy, to będziemy tam szybciej, będziemy na najlepszym możliwym punkcie wyjściowym. Dawaj, turbo. Kurwa, pogoda taka sobie.
Doładowanie silnika włączone.
No zobaczymy, jak te ulepszenia, czy dadzą radę, czy to będzie widoczne w ogóle ta różnica podczas walki. Na chuj on strzela, to nie wiem. Kurwa. Ja w sumie nie wiem, czy oto to są oddziały wroga, czy nie.
Autopilot wyłączony.
O, jak pięknie mam już gotowe wszystko. Nie widzę wrogów. Dobra. I w ten sposób mamy 3 armaty, kurwa, mniej więcej wycelowane w punkt A. No bo oni gdzieś stamtąd pewnie przypłyną, tak mi się wydaje. Halo. Tu. Kurwa, nie strzelać w swoich debile. Dobra, są wrogowie. Są wrogowie. Tam. Ale tu też będą, coś czuję. Czemu tu jest takie kółko tu? O kurwa, ty i stąd? Tego? To nie jebniemy, są za daleko wszyscy. Nikt tu się nie wybiera, żebyśmy jebnęli jednego. Dobra, ja jadę na ten punkt A.
Kurwa. Poczekajcie chwilę, kochani. Chwilka. Kochani, i znowu musimy zrobić niestety przerwę i zatrzymujemy ten i ja